Od zakończenia drugiej wojny światowej na mapie politycznej nastąpiło wiele zmian. W trakcie jej trwania budziła się świadomość narodowa Afrykańczyków i po zakończeniu wojny kolejno państwa ogłaszały niepodległość. Jedne uzyskiwały ją na drodze pokojowej. Jednak w wielu przypadkach dochodziło do lokalnych konfliktów. Najwięcej afrykańskich kolonii uzyskało niepodległość w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku, dlatego został on ogłoszony Rokiem Afryki. Proces dekolonizacji odbywał się także w Azji, gdzie niepodległość uzyskały między innymi Indie, Pakistan, Cejlon, obecnie Sri Lanka. Mapa polityczna zmienia się z każdym rokiem. Jedne państwa pojawiają się, a inne znikają. Europa. Lata dziewięćdziesiąte przyniosły najwięcej zmian. Powstaje Andora. Rozpad Związku Radzieckiego prowadzi do utworzenia państw Białoruś, Estonia, Litwa, Łotwa, Mołdawia, Ukraina, Kazachstan, Rosja. Rozpad Jugosławii prowadzi do utworzenia Bośni i Hercegowiny, Słowenii, Chorwacji, Serbii, Czarnogóry, a także Kosowa. Rozpad Czechosłowacji tworzy na mapie Czechy i Słowację. Jednoczą się Niemcy. Z rozpadu Związku Radzieckiego na terenie Azji mamy Armenię, Azerbejdżan, Gruzję, Kazachstan, Kirgistan, Tadżykistan, Turkmenistan, Uzbekistan. Połączenie Jemeńskiej Republiki Arabskiej i Ludowo-Demokratycznej Republiki Jemenu powstaje jedno państwo Jemen. Brunei jest niepodległym państwem oraz Timor Wschodni. Afryka. Namibia odzyskuje niepodległość. Erytrea oddzieliła się od Etiopii. Powstaje Sudan Południowy.
W oceanie również w latach dziewięćdziesiątych powstają niepodległe państwa. Federacja Mikronezji, Republika Palau, Mariany Północne. Do najmłodszych państw świata należą Timor Wschodni, dwa tysiące drugi rok, Czarnogóra, dwa tysiące szósty rok, Kosowo, dwa tysiące ósmy, Sudan Południowy, dwa tysiące dwunasty. Procesy prowadzące do zmian na mapie politycznej świata możemy podzielić na secesję, czyli oderwanie się od dotychczasowego państwa, na przykład Erytrea, rozpad państw wielonarodowych jak Związek Radziecki, dekolonizacja, czyli niepodległość po odrzuceniu zależności od imperiów kolonialnych, na przykład Indie czy Pakistan, zjednoczenie państw jak Niemcy, czy aneksja, czyli zabór całości lub części terytorium drugiego kraju, na przykład w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku zabór Timoru Wschodniego przez Indonezję. Dzisiaj jest to niepodległe państwo. Najczęściej do zmian prowadzą konflikty zbrojne, które mogą, które mogą stać się konfliktem o zasięgu globalnym. Mają one różne podłoże. Może być to ekonomiczne, które toczą się o dostęp do bogactw naturalnych, w tym również wody, polityczne, które wybuchają wskutek rozbieżności między granicami politycznymi a zasięgiem występowania różnych grup etnicznych, a także w wyniku roszczeń terytorialnych, oraz ideologiczne, wywołane przez różnice ustrojowe, religijne i rasowe. Zadajmy sobie pytanie, czy granice Polski ustalone na konferencjach w Jałcie i Poczdamie są ostateczne? Od czasu zakończenia wojny te granice zostały zmienione dwukrotnie. W latach pięćdziesiątych wymieniliśmy się terytoriami przygranicznymi ze Związkiem Radzieckim, a w latach dziewięćdziesiątych po rozpadzie Związku Radzieckiego i Czechosłowacji mieliśmy już nie trzech, a siedmiu sąsiadów. Zatem słupek graniczny, przy którym stoję i robię sobie zdjęcie, jest tu i teraz wyznaczoną granicą kraju. Ale czy tak będzie na zawsze? Myślę, że do następnych zmian na mapie politycznej świata. Dziękuję za uwagę.